W mrocznych zakamarkach Imperium Galaktycznego kryją się historie, które niewielu ma okazję poznać. Projekt Rój to jedna z tych opowieści, dokumentacja operacji, w której tysiące sond wysłanych po całej galaktyce miało na celu odnalezienie nowej bazy rebeliantów. Gdy w Imperium kontratakuje Darth Vader ogłasza, że poszukiwania rebelii zakończono, widzowie nie wiedzą jeszcze, że za tym sukcesem stoi armia droidów zwiadowczych, góry zakłamywanych danych i imperialni, którzy postanowili grać przeciwko własnym pracodawcom. Zacznijmy jednak od początku. Projekt Rój był kryptonimem operacji przeprowadzonej przez Imperium Galaktyczne, której celem było ustalenie lokalizacji nowej kwatery rebeliantów po ewakuacji z Yavin cztery. Projekt zaplanował major Roy Ochion z Ubiktoratu, organizacji będącej najwyższym organem imperialnego wywiadu, i polegał na masowym rozmieszczeniu droidów sondowych Viper po całej galaktyce. Roboty miały za zadanie przeszukać zgromadzone dane z napotkanych systemów, takich jak między innymi Intran, Chemix i Zandrax. Jednak początkowy brak postępów zirytował Lorda Vadera, który pozbył się pierwszego nadzorcy projektu, majora Jalcy. Następnie stery po nim przejął generał Maksymilian Vers z Armii Imperialnej, dokładnie w momencie, gdy wystrzelono już sto tysięcy droidów, choć sam utrzymywał, że inicjatywa obejmowała finalnie wysłanie aż siedmiuset tysięcy jednostek. W ramach projektu Rój rozsiano po galaktyce sto tysięcy jednostek, ale nie wszystkie dotrą do celu. Niektóre się rozbiją i staną bezużyteczne, część wyląduje w środowisku uniemożliwiającym transmisję. Gdybym miała zgadywać, powiedziałabym, że dostaniemy gdzieś od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu tysięcy transmisji. Sondy zwiadowcze typu Viper stanowiły wytrzymałe cudeńka, chronione ponadto przez kapsuły, ale mimo wszystko. Kosmos był rozległy, a zmiennych zatrzęsienie. Ze względu na swoją wiedzę o starożytnych ruinach i artefaktach, do projektu wcielono również doktor Afrę. Vers uważał bowiem, że rebelia może wybrać na nową bazę miejsce podobne do świątyni na Yavin cztery. Sytuacja ta uwydatniła zarówno siłę, jak i słabość Imperium, no bo choć twór Palpatina miał zasoby, by sfinansować wysłanie setek tysięcy droidów, był zbyt przeciążony, by efektywnie zarządzać napływającymi danymi. Problemem okazały się też kluczowe dla sukcesu osoby, bo zeszyt czterdziesty komiksu doktor Afra z dwa tysiące szesnastego roku pokazał, że sama bohaterka sabotowała wysiłki Imperium w znalezieniu Hoth. Nie było to trudne, ponieważ formalnie pracowała ona dla Imperium, to też uzyskała dostęp do wewnętrznych systemów. Dzięki temu mogła wręcz zasypać imperialne bazy danych fałszywymi transmisjami z droidów Viper, generując setki błędnych sygnałów, co oczywiście utrudniało późniejszą identyfikację prawdziwej lokalizacji rebelii.
Sabotaż Afry nie oznaczał jednak, że przyłączyła się do sojuszu. Chroniła Hoth, by ocalić bliskich, których wysłała na planetę, by ukryć ich przed Imperium. Mimo to działania doktor utrzymały rebelię w ukryciu, przynajmniej na jakiś czas, bo choć Afra opóźniła Imperium, rebelia w końcu została odkryta, co oczywiście wiemy. Szczegóły wyjaśnia jednak opowiadanie Imperium kontratakuje z pewnego punktu widzenia, w którym techniczka Imperium Maila pomimo sabotażu Afry przeanalizowała dane i namierzyła Hoth, konkretnie z pomocą droida sondowego X J dziewięć C S czternaście. Maila również nie kierowała się lojalnością, miała pewną miłość do technologii, dlatego przyjęła pracę, by zwiedzać galaktykę przez oczy droidów Viper. Jej analiza doprowadziła jednak Imperium prosto do bazy rebelii. Poruszyła dłońmi. Wyobraziła sobie, że dotyka krętych rogów. Projekt Rój okazał się udany, ale jeszcze nie dobiegł końca. Nigdy nie miał się skończyć, póki istniała rebelia, która mogła skryć się gdzie indziej. Podobnie jak Afra, Maila zdradziła ostatecznie Imperium. Gdy rebelia uciekła z Hoth, Imperium nadal używało projektu Rój do poszukiwań nowych baz. Widząc nagrania z ataku na Hoth, Maila zrozumiała, że jej działania przyniosły więcej cierpienia niż sądziła. Co ciekawe, później przeglądając dane z droidów, usunęła transmisję z Dagobah ukazujące X-Winga Luke'a Skywalkera, tym samym umożliwiając młodemu Jedi bezpieczne kontynuowanie szkolenia u Yody. W przeciwieństwie do Afry, Maila świadomie wsparła rebelię, działając potajemnie przeciwko Imperium. Sonda została uszkodzona podczas podejścia i teraz mogła jedynie patrzeć bez ruchu, bez zasilania, podróżując na skale przez przestworza. Bagnista planeta, zatrzęsienie roślin i mokradeł, błota i pnączy, bez niczego, co wskazywałoby na to, że Imperium powinno ją zaszczycić drugim spojrzeniem. Tylko tam zarys czegoś na tle nocy, czegoś nieorganicznego, czegoś, co podejrzanie przypominało na wpół zatopionego X-Winga. Maila wcisnęła przycisk, by usunąć nagranie. Usunęła Dagobah z oczu Imperium. Przeszła do kolejnych światów. Wreszcie widziała wyraźnie. Ostatecznie projekt Rój to nie tylko zapis imperialnej operacji, ale przede wszystkim pokazanie nam, że nawet w obliczu przytłaczającej potęgi Imperium pojedynczy bohaterowie, a czasem nawet przypadkowe okazje, mogą wpłynąć na los galaktyki. Dajcie znać, jaka jest wasza opinia na temat projektu Rój. A tymczasem dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wesołych świąt i niech moc zawsze będzie z wami.